Nie ma to jak jesienna przejażdżka, co nie dziewczyny? Tak, pewnie. No jasne. Słuchaj, Penelopa, a co tam u ciebie i u pirata? Właśnie, opowiadaj. No wiesz, wkrótce pirat do nas się przeprowadza. Ach, słyszałam o tym, ale nie myślisz, że jest trochę za wcześnie? Jak to za wcześnie? No wiesz, dla niego. Wiesz, minęło pół roku od ostatnich wydarzeń. Myślę, że już wystarczy. On to cię jednak musi kochać. No, wolał się poświęcić i zamieszkać z tobą niż w swojej luksusowej stajni. Tak, to prawda. Jest wspaniały i tak świetnie dogaduje się z Perłą. Słyszałam, że Storm i Selen też się przeprowadzają. Tak, to prawda. Wicher poprosił swojego brata, żeby zwolnił im swój boks. W końcu będą mieć źrebaka. A tak właściwie to słyszałam, że Pirat i Kometa gdzieś dzisiaj razem jadą. Tak, to pierwszy występ Komety. Pirat obiecał mu, że mu pomoże. Racja, faktycznie. Rodzi nam się nowa gwiazda. Tak, za moment powinni już wyjeżdżać. W takim razie wracajmy do stajni, to może zdążysz się jeszcze z nim pożegnać. Hej, a słyszałyście, że ma się dzisiaj pojawić jakiś nowy koń? Tratwa, tu codziennie przyjeżdżają nowe konie. Dopiero teraz się ogarnęłaś, że jesteśmy jedną z najczęściej odwiedzanych stadnin, no tutaj w okolicy? Bardzo śmieszne. Po prostu słyszałam, że jakiś ogier lipicański. Może go znasz, Penelopa? Raczej nie. Nie zawieram znajomości z takimi ogierami. Eee, okej. W każdym razie pewnie przyjedzie tutaj tylko na kilka dni, a potem dalej pojedzie. Zapewne tak. A ja chętnie go poznam. Dobra dziewczyny, ja już się będę zbierać. Chcę jeszcze pogadać chwilę z piratem, zanim wyjedzie na ten cały pokaz z kometą. A potem wrócę i dopilnuję ostatnich spraw, zanim pirat w końcu się do nas przeprowadzi. Dobra, w takim razie do zobaczenia. Właśnie, pa! <laughs> Ale super ta woda. No masz. Słuchaj, następnym razem mogę wlać trochę więcej wody do basenu. Może wtedy pouczymy się nurkować? No jasne, że tak. Chociaż nie wiem, czy mama się zgodzi. Na pewno się zgodzi.
Hej. O, hej. Nie śpieszy ci się przypadkiem? A co, chcesz, żebym już jechał? Nie, po prostu nie chcę, żebyś się spóźnił. O, no serio, musisz jechać. Obiecałem to komecie. Ja chcę jeszcze posiedzieć w basenie. Siedzieliście tam chyba z dwie godziny. O ile się nie mylę, Perła, nie jesteś koniem morskim, tylko zwykłym. Nie chcę już wracać do domu. Proszę. My się jeszcze możemy z tobą pobawić. Właśnie. Jupi! Ach, no dobrze, tylko nie w basenie. O. No dobrze, Perła, wychodź już. Jesteś cała mokra, załóż coś na siebie. Dobrze. Jesteście pewni, że dacie radę? No jasne, w końcu. Musimy się przygotować. Niedługo my będziemy mieć swojego źrebaka. Możesz na nas liczyć. Dzięki. Chciałam jeszcze przejrzeć parę rzeczy, zanim wszystko będzie gotowe do przeprowadzki pirata. Nie martw się, będziemy się świetnie bawić. Prawda, Perła? No jasne. Wiesz, jak już jutro wrócisz, nareszcie będziesz mógł się już do nas przeprowadzić i będziemy mieszkać razem. Co nie? Tak, właśnie w sprawie tej przeprowadzki. No co? Wiesz, że całe życie mieszkałem w takich stajniach jak teraz. Wiem, jednak gdyby był jakiś problem, zawsze możemy z powrotem wrócić do ciebie. To dobrze, dzięki. Mm, kocham cię. Ja ciebie też. Hmm. No nareszcie. Gdzie ty byłeś? Wiesz, że masz zaraz występ? Ech, tak szczerze, to ja nie wiem, czy dobrze robię. Ale o co ci chodzi? Cały czas się stresuję. I jeszcze wpadłem przez przypadek na jakąś klacz. No, powiem ci szczerze, że ja poprzez wpadanie na siebie poznałem wiele ciekawych koni. W sensie? No, na przykład ciebie i Penelopę. Skoro tak mówisz, jestem tu po to, żeby ci pomóc. W takim razie chodźmy.